Zmartwychwstanie Pana Jezusa. Był wczesny niedzielny poranek. Dopiero świtało. Przy grobie Pana Jezusa czuwały straże, by nikt się nie zbliżał. Grób musiał być nienaruszony. Żołnierze stali tu od piątku i dotąd nic się nie wydarzyło, nikt nie przychodził. Lecz oto teraz, w ciszy poranka, ktoś się zjawił. Ktoś, kogo żołnierze nie mogli zatrzymać. Z nieba stąpił anioł odziany w śnieżno-białą szatę. Zaledwie stopy jego dotknęły ziemi, a ziemia zadrżała. Żołnierze o mało nie umarli ze strachu. A gdy zobaczyli, że anioł zbliża się do grobu i odwala ciężki kamień, nie wytrzymali i uciekli w popłochu. Przy grobie został tylko anioł. Tego poranka Pan Jezus wrócił do życia i opuścił ciemny grób. Zmartwychwstał! Pokonał śmierć, ponieważ był Synem Bożym. Czas kary minął. Odtąd Pan Jezus nie zazna już bólu ani cierpienia. Anioł zesłany przez Boga będzie mu służył. Wszystkie anioły odtąd będą mu służyły. On bowiem jest królem nieba i ziemi. Uczniowie jednak nic jeszcze nie wiedzieli, że Pan Jezus zmartwychwstał. Rankiem do grobu przyszły te same kobiety, które go tu złożyły. Szły bardzo smutne, myśląc, że Pan Jezus nie żyje. Nakupiły wonności i teraz chciały namaścić nim ciało Pana Jezusa. Kiedy weszły do ogrodu, przypomniały sobie o wielkim głazie zamykającym dostęp do grobu. Zmartwiły się, kto nam pomoże odwalić ten ciężki kamień. Nagle przystanęły, a oczy im się rozszerzyły z przerażenia. Kamień był odwalony. Jak to się stało? Kto to zrobił? Ktoś tu był przed nimi. Czyżby przyszli wrogowie Pana Jezusa i zabrali Jego ciało? Jedna z kobiet natychmiast zawróciła, by zawiadomić uczniów. Tą kobietą była Maria Magdalena. Pozostałe podeszły jednak bliżej do grobu i wtedy ogarnął je jeszcze większy lęk. Ktoś był w grobie. Zobaczyły postać w pięknej białej szacie. Potem drugą. Dwaj aniołowie stali przed przerażonymi kobietami. Nie bójcie się, mówili. Szukacie Jezusa, który był ukrzyżowany? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Wejdźcie i zobaczcie. Miejsce, na którym był złożony, jest puste. Kobiety zajrzały. Miejsce było puste. Nie mogły pojąć, co się stało. Nie mogły w to uwierzyć. Usłyszały głos aniołów. Czy nie przypominacie sobie, co wam Pan Jezus kiedyś powiedział? Umrę, ale trzeciego dnia opuszczę grób.
Tak, teraz sobie przypominały. Ogarnęła je wielka radość. Idźcie zaraz do uczniów i zawiadomcie ich o tym, co się stało. Nie zapominajcie też o Piotrze. Usłyszały jeszcze. Wtedy spiesznie ruszyły w drogę powrotną. Biegły drżąc z radości. Lecz któż to idzie im na spotkanie? Kto pozdrawia je z taką dobrocią? To Pan Jezus, a więc prawda jest, że On żyje. Stanął przed nimi we własnej osobie. Ich zmartwychwstały mistrz powrócił do nich. Kobiety padły przed nim na kolana, ściskały jego nogi i płakały z radości. Pan Jezus rzekł: powiedzcie moim uczniom, że mnie wkrótce zobaczą. I oto kobiety znów zostały same, bo Pan Jezus nagle zniknął im sprzed oczu.